Proszę naszym widzom przybliżyć, co najbardziej pana zbulwersowało, a z drugiej strony, co pana ucieszyło po tych wydarzeniach na proteście. Bardzo proszę.
Dobry wieczór, witam serdecznie panie i, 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 i państwa, tych, którzy nas oglądają i słuchacie, słuchają. E, chciałem powiedzieć, że ostatni raz, jak żeśmy rozmawiali, to chyba były mniej komfortowe warunki, bo jechaliśmy samochodem. E, ale odpowiadając na te pytanie, ja myślę, że ten kolejny protest, bo wcześniej był w Słubicach, ale wcześniej robiliśmy jeszcze protesty, działaliśmy w, w, w Siedlcach, tam dalej podejmujemy działania, mamy akcje w tej chwili do przeprowadzenia w Częstochowie, w, w Radomiu i jeszcze w kolejne miejsca ustalamy. Natomiast no, muszę powiedzieć, że Zgorzelec przede wszystkim, trzeba powiedzieć, zakończył się no, y, zwycięstwem to będzie złe słowo, ale na, na pewno, na pewno to jest dobry prognostyk na przyszłość, to jest świetny wynik, jeśli chodzi o frekwencję.